Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka. Dzisiaj zagramy sobie w migaworld i kurczę, ile tutaj jest, ile tutaj jest rzeczy, to ja jestem w szoku. Trochę to podobne do Toki, ale no sama nie wiem, matko, jakie słodkie kociaki. Jezu, ile tutaj jest rzeczy, tutaj jest chyba więcej rzeczy i miejsc niż w Toca Boca. No ja nie wiem, słuchajcie, ja w to gram pierwszy raz, nigdy tego na oczy nie widziałam, serio. Odpaliłam tą grę po raz pierwszy. No i zobaczymy, no trzeba sobie stworzyć postać i trochę sobie pozwiedzamy. Jeżeli będziecie chcieli, to nawet mogę zrobić z tego serię. No i gdzie ja mam tutaj postać stworzyć tylko, ludzie? No gdzie? Naprawdę nie wiem. Dobra, już wiem, chyba tutaj, we fryzjerze, więc zobaczymy, co tam na mnie czeka i ciekawe, czy będę mogła zrobić sobie fioletowe włosy, ale nie, powiem wam, że podoba mi się ta gra już na pierwszy rzut oka mi się, o, mega podoba, okej, no do, o matko, ta maszyna tutaj to wygląda strasznie, co tutaj jest grane? To jest suszarka jakaś, o, przepraszam pana, że ja tutaj pana zmieniłam troszeczkę. Wow, tu nawet kąpiel można... Ej, co tutaj się dzieje w ogóle? Ja tutaj nic nie ogarniam, po prostu nic nie ogarniam. Ale ten pierwszy odcinek to musicie mi wybaczyć. No i co? O co tutaj chodzi? Minki jak w Toca Boca, okej. No i a, tutaj mogę sobie tą postać wziąć jakąś, tak? I, i potem mogę ją zmieniać chyba, o to tutaj chodzi. Matko, wy mi musicie podpowiedzieć w komentarzach, bo ja normalnie nie wiem. Podoba mi się ta dziewczyna, ale poczekajcie, jak to wsunąć teraz? Ja chcę to schować. O, dobra, tak. Podoba mi się ta dziewczyna, tylko że ja bym chciała, żeby ona miała fioletowe włosy. No jak ja mam to zrobić? To? Może, może tym? Poczekajcie, no tutaj jest coś fio- Nie, to jest chyba do domu coś, nie da się tak, ale nie, ja w to nie umiem grać, po prostu nie umiem. Ja sobie chyba tylko pozwiedzam, nie, jednak Toca Boca to jest, to jest moja miłość chyba. Dobra, siadaj tutaj. I tak, w Toce też jest tutaj podobnie z tymi fryzurami, ale ta fryzura mi się podoba, bo ja też tak sobie zawsze robię, tylko no wy mi powiedzcie, jak ja mam zmienić jej kolor. Dobra, wiecie co? Ja nie wiem, jak ja mam zmienić jej kolor. O, to chyba jest to, dobra, bierzemy fioletowy, bierzemy fioletowy, proszę. Jest, coś się robi, coś się robi, ale, ale to nie jest fiolet. Dobra, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jest! Mam fioletowe włosy! Dobra, jest okej, jest okej, ja tutaj nie będę kombinować. Tutaj w ogóle jaka dama. Ej, wiecie co, chyba tutaj jest naprawdę dużo, ale to dużo więcej rzeczy niż w Toce. Tutaj w ogóle nawet fryzjer dla dzieci jest, ale tutaj się odwala. No dobra, no to tak, mam fioletowe włosy, ale oczy w ogóle nie zielone. Jak ja mam tutaj? Wy mi podpowiedzcie, czy tutaj się da stworzyć od zera swoją postać, tak jak w Toca Boca, tylko tak, no nie, ja nie wiem, co ja mam tutaj robić. W ogóle zupełnie nie wiem, co ja mam tutaj robić. Poczekajcie, no mam, mam swoją postać i co dalej?
Yy, wezmę sobie okulary, one może zakryją te oczy, które no są nie takie, jak powinny być w sumie. Dobra, no i co, co teraz? Żebym ja ją wzięła gdzie indziej, żebyśmy sobie poszły. No to jak ja mam to, jak ja mam ją wziąć? Chyba tam muszę ją z powrotem włożyć. Ja bym chciała w ogóle jakieś inne ubranie. Dobra, to wskakuj ty tutaj. Udało się. No dobra, to wychodzimy. Yy, no okej. I teraz powiedzcie mi, gdzie tutaj by było jakiś sklep może z ubraniami, czy coś w tym stylu? Tutaj? Dobra, zajrzyjmy wszędzie po prostu. O, tutaj mogę zrobić... Tutaj mogę zrobić postać swoją od zera? Ej, to jest skomplikowane, ludzie. Dobra, no to tak. Chyba tak, no dobra, to tutaj jak... Co, o co tutaj chodzi? Co ja mam zmieniać tutaj? Te włosy czy coś? Ja nie wiem, nie wiem, kompletnie nie wiem, jak ja mam to zrobić. Dobra, brwi. No to niech sobie brwi będą takie, że brązowe czy szare i, i takie ciemne, ale może jeszcze bardziej ciemniejsze. Dobra, coś takiego. Teraz oczy. Oczy zrobimy sobie brązowe, ciemne, takie nawet czarne. Nos, yy, no nos, niech sobie będzie taki, usta. Teraz tylko czy, czy to jest facet, kobieta? Jak, o co tutaj chodzi w ogóle? Ja to będę musiała potem sobie znowu, wiecie. Nie, no tutaj są jakieś ładniejsze oczy. Ja nic nie ogarniam z tego, ludzie. No i co teraz? I jak ja sobie wybrałam na przykład tego człowieka i tą moją lalkę tutaj włożyłam, znaczy tego mojego, mojego człowieka, wszystko mi się tutaj... Ej, nie, bo to jest może tak, że ja ją zamykam i ja tutaj to robię, tak jak przed chwilą i dopiero potem właśnie mi się to, to zrobi, jak ja ją otworzę, to ona będzie taka zmieniona, ale to jest naprawdę... Dobra, no to oczy takie, niech będzie miała takie ciemne. Nos, y, nos, jaki miał być nos? Nos miał być szary, usta miały być różowe, tutaj to miało być takie, niech będzie nawet, już nie będę kombinować. I co, już? Nie. O co tutaj chodzi? Nie wiem. Ej, jest! Udało się! Zrobiła się! Normalnie się zrobiła, tylko ja, wiecie co, ja ją jeszcze zamknę i ja inne brwi jej zrobię, na przykład, yy, na przykład takie. Tutaj mam podgląd, aha, no dobra, no to yy, jakie by tutaj zrobić jej brwi? Może takie? Poczekajcie, zaraz zobaczymy, czy to się uda w ogóle. Uuu, nie, te brwi nie pasują, ale takie weźmiemy może. Matko jedyna, co tutaj jest? Te brwi są tragiczne. A jakbym chciała takie usta na przykład jej zrobić, to co? Tak zakładam i robię i już się to zrobi? Matko, to tutaj naprawdę cuda, tutaj można ludzi klonować, cudować, co? A tutaj na przykład do czego to jest? Co tutaj się dzieje?
O matko. No nie, nie udało się tak. Jak ja mam to zrobić? Chciałabym inne usta. A Jezu, no tutaj, matko Daria, co ty odwalasz? Dobra. Tylko może inny ten kolor, może jednak fioletowy sobie zrobimy. Takie już niech ma i dobra, i ja stąd uciekam. Udało mi się zrobić postać, więc to już jest, jest plus wielki, dobra. No, tylko te brwi nie, ja muszę te brwi zmienić, bo ja nie wytrzymam. To będzie ostatnie podejście do brwi, słuchajcie, i mam nadzieję, że będzie ok. No lepiej już, tylko ja już sama nie wiem, czy te usta, czy dobrze, czy niedobrze, czy tutaj jakieś inne są. Dobra, uciekam stąd, uciekam z tego eksperymentarium, a tutaj co się dzieje? Co tutaj się dzieje? Tutaj mnie coś waży, mierzy, czy coś? Czy ja jestem zdrowa, czy coś w tym stylu? Nie, bo aż jej się tutaj w głowie zakołowało. A tutaj? Co tutaj się dzieje? Jakieś odświeżanie, czy co to jest w ogóle? Dobra, tutaj mamy jakieś spa chyba i ona się może tutaj położyć normalnie tak i tutaj ta pani by jej zrobiła maseczki pewnie i tak dalej. Ej, bo ja to powinnam chyba wyłączyć. To o matko, co to? Jakieś księżniczkowe łóżko? Ja mogę założyć tą sukienkę? Wow, jak jakaś syrenka. Dobra, dawaj manekinie, będziesz miała, y, znaczy będziesz miał moje rzeczy, a ja już będę tutaj w mojej pięknej sukni. No, tutaj można też poszukać skarbów chyba, ale tutaj ja nie wiem, nie wiem, co tutaj się dzieje, po prostu nie wiem, co tutaj się dzieje. Wow! Ja robiłam salon makijażu w Toca Boca z moim spa, ale powiem wam, że, że to, to jest przepiękne po prostu. Dobra, założę sobie taką sukienkę, może fioletową, jak baletnica, dobra, pięknie jest. Ja cię kręcę, jakie gąbeczki do makijażu, zobaczcie tylko. Ja jestem zachwycona po prostu. Y, tylko te buty mi nie pasują. Ja, o matko, nie, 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 nie idziesz spać jeszcze. Tutaj jeszcze jakieś jacuzzi, czy coś w tym stylu? No nieźle, powiem wam, no nieźle. Ja to bym chyba najpierw musiała tutaj ostro y, pozwiedzać i popatrzeć sobie wszędzie. No ale dobra, fioletowe włosy są, więc jest już sukces i idziemy sobie dalej, szukam jakiegoś sklepu z ciuchami. Tutaj jest jakaś galeria, jest napisane promocja, więc ja tam idę. O matko, ślubna nawet jest. Mogę ją przymierzyć? Mogę, mogę, mogę. Wzięłam ją, dobra. Wow, ale nie, ja na razie wolę tą moją baletnicę, tak? Tylko że te trampki bym chciała zmienić. Ej, ja nie chcę tutaj nic mówić, ta, ta gra coraz bardziej mi się podoba i mam nadzieję, że, że wy mi napiszecie w komentarzu, żeby dalej tutaj coś robić, tylko... Aj, tu już nie ma nic, nic, no dobra, kupiłam sobie torebkę i uciekamy stąd dalej, będziemy zwiedzać, tylko wy mi musicie powiedzieć, czy tutaj się da zbudować swój dom. Idziemy sobie do kolejnej galerii, może, o, no chyba tutaj nawet na wystawie były jakieś ciuchy. Ej, ale tutaj są fajne te ubrania w ogóle, na maksa. Tylko zanim ja wyjmę tą moją postać, to ja sobie tutaj popatrzę i ja już chyba widzę moją stylizację, słuchajcie, zakładam sobie spódniczkę i założymy sobie to.
No, nie najgorzej to wygląda, powiem wam. Tutaj są jeszcze jakieś inne rzeczy, ale do tej białej... Ej, a może to? To fioletowe do tej spódniczki. Tylko że to mi bardziej znowu do włosów pasowało. A może... Może tą koszulkę? Do tej spódniczki, ale ona się dziwnie założyła. Matko, jak ja tutaj bałagan im zrobię w tym sklepie, że oni mnie zaraz wywalą. Y, ale tak, tutaj coś jeszcze jest. Tutaj jakieś jedzonko. Tutaj są te ślubne suknie. Tutaj jest w ogóle jakaś ulica chyba jakichś ekskluzywnych butików. Nie no, kurde, super jest ta miga. Dobra, to może jeszcze sobie coś innego pokombinuję. Nie, najbardziej mi pasowała na razie opcja z tym. Yy, nie wiem dlaczego, ale tak po prostu. Nie mówcie, że jak stara babcia, proszę was. No i dobra, ej, w ogóle tutaj można, wiecie, że podchodzę, dają mi numerek do przymierzalni, ja sobie idę przymierzać, pyk, pyk i voila, jestem nowa ja. Tylko że ja sobie idę dalej zwiedzać, bo ja normalnie tutaj wszystko chcę obczaić w tej grze. Gdzie by tutaj jeszcze iść? Tutaj w ogóle domy są z tyłu, do każdego domu mogę wejść? Ja tutaj widziałam coś takiego, że willa, właśnie. Zobaczymy sobie, jak tam jest w środku. Ej, czy ten kotek robi kupę i czyta gazetę? No całkiem, całkiem wam powiem. Oj, buciki komuś przestawiłam, bardzo przepraszam. No, ale lodówka zapełniona. Yy, ej, fajny prysznic. Naprawdę fajny prysznic. No i to wszystko? Małe to mieszkanko. Ja tutaj znowu wpadłam na jakąś mapkę i znowu widzę jakieś promocje, więc ja tam znowu wchodzę, słuchajcie. Wow, ile kapeluszy! No dobra, no to bierzemy sobie moją postać i będziemy mierzyć coś, tylko że ja mam taką fryzurę, że chyba za bardzo tutaj nie pomierzę. Aj, kwiaciarnia! Monsterka piękna! To chyba był mu, byłby mój ulubioniak w tej grze, ale śliczne te rzeczy, naprawdę. A tutaj co? Nie no, hulajnogi, laptopy. Tylko właśnie, czy tutaj, powiedzcie mi, czy tutaj się da robić swoje sklepy i swoje miejsca, tak żebym ja sama mogła coś urządzić? Dobra, uciekamy stąd, szukamy następnej fajnej miejscówki. No i wreszcie sklep z butami, bo te moje to były takie bardzo słabe. Co my tutaj jeszcze mamy? Tutaj co? Co to jest w ogóle? Co to jest? Miga Toys, zabawki, okej. Jaką sobie kupimy? Perfumy, makijaże, jeju, ale to jest pięknie. Wiecie co? Powiem wam, że pod względem dodatków to chyba Miga wygrywa z Toką, naprawdę. No i zmieńmy sobie jakieś buty. Może te mi będą bardziej pasować, przynajmniej do włosów. Yy, nie, no ta bluzka to tragedia, nie wiem, jak ja ją wytrzasnęłam. Muszę sobie jeszcze jakąś bluzkę obczaić lepszą. Już tam ta koszulka chyba była fajniejsza. Wezmę sobie te trampki ze skarpetami. Yy, I teraz sobie przejdźmy. Tutaj są fotele masujące chyba z tego co widzę. Właśnie to mnie interesowało, bo chciałabym bardzo, żeby tutaj mi jakaś zabawka wyleciała, żebym mogła sobie ją wziąć, tylko czy ona wyleci? Jak ja tutaj pieniążka nie dałam?
Nie będę miała nic? O, jest, jest coś, jest coś, dobra, mamy coś. Jest różowe, mega pasuje, więc co to jest? O, ja cię kręcę, jakie to ładne, jest jakaś gwiazdeczka. Nie, dobra, to ja chcę jeszcze jedno. Jeszcze jedno, niech mi losuje. Tylko właśnie, gdzie ja to zabiorę, bo chyba do mojej torebki to się nie... O, da się, dobra. To będę miała... Ej, ja cię kręcę, jakie to też jest piękne. Dobra, co to jest? Ej, to jest tościk, biały tościk, czy biała chmurka? To jest to! Ale mega. Dobra, nie wiem, ja w, w ogóle zupełnie nie wiem, co ja tutaj robię. Ja się tylko zachwycam, gadam jak najęta, jak szalona po prostu. Ale dobra, no to co? Lecę do... Ojej, zgubiłam torebkę, zgubiłam, okradli mnie, okradli mnie. Dobra, lecę do następnej miejscówki, tylko właśnie nie wiem, tutaj jest winda, więc może zobaczymy, co jest dalej. Co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? Ej, ja tu byłam przecież. Ja tutaj byłam, co tutaj się stało? Dobra, to ja stąd uciekam. I lecę sobie wybrać jakieś ostatnie miejsce, słuchajcie. I teraz liczę na was, że wy mi podpowiecie, o, nawet jest śmieciowisko, takie jak w Toka. I że wy mi podpowiecie, czy ja mam dalej grać w tą migę, czy ja tutaj dalej mam coś tworzyć. Ten domek mnie interesuje, czy ja mogę tam wejść? Mogę, oczywiście. No i dobra, zobaczymy, co tam jest, ale chciałabym właśnie, żebyście mi powiedzieli, czy mogę tutaj budować swoje domki. Czy ja dobrze robiłam tą postać? Co tutaj jest grane? Ten domek jest ogromny. Tutaj jest nawet winda, ale tutaj są święta? Totalnie nie wiem, co tutaj się dzieje, ale gdyby ktoś miał jakąś fajniejszą koszulkę dla mnie, to ja bym chętnie ją przygarnęła, więc ja sobie tutaj pogrzebę trochę. Co to jest? To jest z jakimś kwiatem koszulka. Może ta by mi bardziej pasowała. Dobra, przymierzamy. O, no dobra, jest. To ja zostawię pani to spokojnie, niech się pani nie martwi, bo ja tutaj nie kradnę, jest zamiana, proszę bardzo. I zwiedzamy sobie dalej. Czy to jest lodówka serduszko? Ale to jest piękne. Ej, to jest ich? To jest w tym domu normalnie? Przecież to jest miejsce idealne dla mnie. Tu jest tyle kwiatów, wow. Dobra, no to ja sobie idę, przebrałam się wreszcie. Mam jakąś koszulkę, która lepiej pasuje niż ta babcina bluzka. Ej, ej, znowu bym zgubiła. Dobra, ej, wiecie co? Że ja wzięłam tą bluzkę sobie, to ja tej dziewczynce dam mojego pana tościka albo chmurkę. I teraz wskakuję sobie do windy i jedziemy na pierwsze piętro. Aha, czyli pierwsze piętro to będzie dwór. To będzie, to będzie dwór? Nie, to jest, to jest dom nadal, tak? Tutaj się y, ktoś chyba... O matko, ile tu jest rzeczy! Ile tu jest rzeczy, matko jedyna. Tutaj jest lodówka, też zapełniona. Tu widzę każdy w domu na bogato. Jakie to jest piękne, ja tam chcę wejść. Poczekajcie, o matko, ja nie chciałam przestawiać. Dobra, widzę, że meble już można przestawiać, czyli teoretycznie remont mogłabym zrobić, ale nie taki duży widzę, bo, bo tego na przykład nie. Do, o, idziemy, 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 idziemy. I ja tutaj chciałam bardzo... O, nie, nie da się?
O jest, można sobie drzemkę zrobić, jeszcze to się buja. No dobra, słuchajcie, ja sobie pozwiedzałam. Mam nadzieję, że taki szalony odcinek Wam się podobał, bo ja zupełnie nie wiem, co ja tutaj robiłam. Muszę sobie na spokojnie popatrzeć, pozwiedzać, może obejrzeć jakiś inny odcinek, jak ktoś grał w Miga, a może wygraliście i nagraliście taki odcinek. Koniecznie dajcie mi znak. No a ja, ej nie, wiecie co? Ja przepraszam Was, ja idę jeszcze do jednej miejscówki. Widzę, że jest bank, że jest szpital też, widziałam też gdzieś tam policję. Y, tutaj jest sklep z meblami chyba, tutaj są jakieś domki z tyłu. Tutaj jest nawet sushi! Ale to, tam jest wielki park rozrywki, podejrzewam. A tutaj co my mamy? Y, tutaj chyba jest coś wakacyjnego, wiecie? Tak mi się też wydaje. Restauracja, co ja bym mogła tutaj odwiedzić? Co ja bym tutaj jeszcze mogła odwiedzić? Ej, a tu? Dobra, to sklep z meblami odwiedzimy. Dobra, i zaczynamy od tej strony i powiem Wam ogólnie, że meble mega mi się podobają. Tutaj te wszystkie pudełka i obrazy. I ja bym to mogła wziąć do domu. No to musi być taka opcja, że ja mo- mogę zbudować swój dom, jeżeli ja to chyba mogę kupować. No tak mi się wydaje. Jakie fajne fotele, stoliki w ogóle tutaj są takie ekstra. To jakie fajne, śmieszne. Lusterka, wszystko, wszystko fajne. No dobra, i co? I tutaj, tutaj jest chyba wyjście i ja mogłabym jeszcze iść na górę? Okej, więc to była nasza ostatnia miejscówka. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek. No i koniecznie podpowiedzcie mi, czy ja mogę tutaj zbudować coś własnego. Dobra, powiem Wam, że ja sobie tutaj jeszcze poszperam, już tak poza odcinkiem pozwiedzam, może się trochę doszkolę, bo jeżeli będziecie chcieli kolejną serię, kolejny odcinek właśnie z Miga, to ja oczywiście nagram, no obiecuję, że tak. Dobra, dziękuję Wam za oglądanie i do następnego, pa!